Witajcie kochani, to ja Bardoszuk i chciałbym dzisiaj zaprosić was na odcinek pierwsza akcja Czerwone Miasto, czyli próba podbicia miasta sojuszu wrogiego. Wybrałem te oto miasto tutaj. Zobaczcie sobie na mojego przeciwnika. On jest aktywny, ale podejrzewam, że ten przeciwnik już nie gra, tylko ktoś wchodzi na jego konto i oddaje miasta swoim czerwonym, prawdopodobnie jest z tego sojuszu. Dlatego lepiej, żebym ja je przejął, niż żeby przejął ktoś inny, tym bardziej, że miasto moje, które jest największą moim takim centrum, jakby najważniejszym miastem, jest na wyspie, gdzie jest kurwa wszędzie dookoła czerwono. Trochę się atakowaliśmy niedawno, czekajcie, przyjmę to. Nagroda je. Dlatego te miasto na pewno mnie wspomoże, tym bardziej, że w tym mieście będę budował biremki i to od samego początku. Także kochani, akcja Pierwsze Czerwone Miasto. I akcję zaplanowałem tak, właśnie pokażę wam plan. Nie? Akcja Pierwsze Czerwone Miasto, proszę bardzo, skan miasta. To co przeskanowałem wychodzi na to, że jest tam 336 szermierzy, 28 łuczników, 129 hoplitów oraz Pelops na 9. levelu i atak. Przed kolonem atak muszę puścić o godzinie 21:46:57. Czas dojścia 12 minut 52. Ten atak dojdzie na maksymalnie, pamiętajcie, pamiętam o antytimingu, czyli niestety muszę ryzykować w 10, tak celować, żeby atak wchodził za każdym razem 10 sekund do przodu, no bo nie mogę przekroczyć tego czasu. Nie chcę zrobić tak, żeby albo moje wsparcie weszło przed kolonem, albo atak przed kolonem po kolonie, dlatego ustawiłem je właśnie w ten sposób. No i mój atak powinien wejść o 22:59, 49 maksymalnie, 39 minimalnie, a kolon 50. Muszę tak wysłać kolona, żeby on wszedł najwcześniej na 50. Później wsparcia. Wsparcia 11 sekund po kolonie, biorąc pod uwagę timing, one oczywiście będą troszeczkę inaczej wchodzić i macie tutaj rozpisane wszystkie wsparcia z każdego miasta. Zresztą przy każdym wysłaniu każdego wsparcia będziecie ze mną, a zaczniemy od godziny 21:05, czyli czasu polskiego 22:05. Pisałem już angielskiego, żeby mi się nie kręciło wszystko już w głowie. Czyli co? Czyli za 2 godziny zaczynam akcję i wtedy włączę nagrywanie, kochani, i będziecie ze mną w tym pierwszym próbie podbicia od początku do końca. O kurwa.
Kochani, witam was serdecznie. Właśnie dogrywamy pierwsze wsparcie. Mamy tak celować na 23:02, czyli zostało mniej więcej minuta i 25 sekund, coś takiego. Także, <laughs> kurwa, no nieźle, nieźle, naprawdę mam nadzieję, że się uda ta moja akcja. Ja tam nikomu tak ogólnie o tym w sojuszu nie mówiłem, powiem im dopiero jak kolon wejdzie, wrzucę rapek na ten i po prostu ruchomy, jak tam będą szły ataki, to zapewne ktoś wspomoże, no bo tak tu pracujemy w sojuszu, ja też tam parę razy pomagałem, dzisiaj zresztą też, ja już zacząłem w ogóle kolekcjonować rabki z pomocy dla sojuszników, to wam pokażę niedługo. No dobra, uwaga, bo zaraz musimy wrzucić nasze wsparcie. Na 0,2 tak myślałem sobie, przyceluję, bo to jednak ten antytiming i tak dalej może się wszystko spierniczyć. Może nie będzie zbyt dokładnej co do sekundy synchronizacji, ale w świecie, gdy jest antytiming, to jest bardzo trudne, nie? Ja już się skupiałem, żeby włączyć ten przycisk, który tutaj pisze wesprzyj. To jest pierwsze wsparcie z pierwszej wioski. Jak widzicie, będą 2, 5 wsparć. Kurwa, nie wiem, czy nie za szybko, sprawdźmy sobie. 52, czyli całkiem nieźle. Jak kolon wejdzie na 50, to 2 sekundy po będą już nasi żołnierze. Także myślę, że to jest całkiem spoko. Całkiem spoko synchronizacja. No nic, kolejne wyślemy z innego miasta za parę minut, ja włączę nagrywanie. Okej, kochani, zbliża się czas wysłania kolejnego wsparcia, w którym będzie 191 łuczników, 9 szermierzy, ale tu bardziej chodziło mi o biremki 150, bo akurat w tym mieście miałem i to przy okazji lądu też tam doślę. No i co? Zobaczymy. Ej, czekajcie, bo jeszcze mogę 20 tych dodać. To będzie 211. Trochę więcej zawsze lepiej, prawda? Może to te 20 uratuje naszą kolonizację i wysyłamy na 2 po. Tamten autotiming poszedł nam całkiem spoko. Jeżeli dobrze uda nam się wysłać kolona, to powinno być sekunda lub dwie po już ląd nasz, co jest bardzo spoko. I ciach. Jak poszło te wsparcie? 54, czyli 4 mniej więcej sekundy po kolonie. Jak to póki co wygląda? Czekajcie, zobaczymy sobie polecenia. Czyli 2 sekundy później wchodzą biremki z lądem. No dobra, ja włączę nagrywanie przy kolejnym wysłaniu, tym razem będzie to kolon.
A więc tak, kochani, szpieg jeszcze przeszpiegował, wojska jest tyle, patrzmy sobie tutaj, bo zaraz już musimy wysyłać naszego kolona. 336 szermierzy, 243 łuczników. Kurde, nie wiem, czy muzyka nie będzie trochę za głośna, no nieważne. No i co? No i musimy wysłać zaraz kolona i musimy go wysłać 39, czyli właśnie teraz. Kurwa, od razu rzucę zaklęcie, żeby zakryć. Nie wiem, czemu nie wrzuciłem tego tam, ale no może zapomniałem. I kolon wejdzie 22:59:43, czyli troszeczkę szybciej, jednak ten antytiming poszedł troszeczkę w dół, niżeli tak jakbyśmy sobie tego życzyli. Zobaczmy, jak to wygląda, czyli jakieś 9 sekund różnicy, 9 sekund różnicy przed pierwszym wsparciem. Zobaczymy, może uda nam się dograć kolejne, czyli tak, według notatek ja sobie mogę tutaj dopisać plusik, czyli że kolon wysłany, tak jak tu wcześniej pododawałem do wszystkich tych. No i co? No i teraz następną rzecz, następny atak, który musimy wysłać, to jest wsparcie z miasta piątego. Jak będę wysyłał, to oczywiście odpalę, kochani, nagrywanie. Okej, kochani, wsparcie już wysyłamy i wysłaliśmy. Zobaczymy, jak to teraz wygląda. Akurat w ostatnim momencie tak naprawdę włączyłem nagrywanie. No wsparcie, kurde, na 53, czyli jednak antytiming poszedł 10 do przodu, bo równo 23 wysłaliśmy, czyli no 10 sekund po kolonie. Mam nadzieję, że to starczy, chociaż ten gracz był trochę aktywny. No bo był. No dobra, ale poszło te wsparcie, antytiming nie był dla nas szczęśliwy. I to było z którego, czekajcie, to było z tego miasta, także tutaj zaznaczam plusik, czyli że misja poszła. I zobaczymy, jak to będzie dalej. Następne wsparcie z szóstego miasta, a później już atak i ostatnie wsparcie, no i będziemy czekać na to, czy kolon wejdzie, czy nie. A tu zobaczcie sobie, jeszcze porównywałem raporty tego ataku. Tutaj było 336 szermierzy, tutaj też, tutaj 28 łuków doszło, bo jest 243 i tu było 129 hoplitów i 209 doszło, ale spokojnie powinniśmy dać radę wyczyścić, bo jeszcze w ataku pójdzie 12 mant z ogniami, w razie czego jakby birki doszły. No dobra, ja włączę nagrywanie przy kolejnym wsparciu, yo! Okej, kochani, zbliża się pora wysłania wsparcia kolejnego, przedostatniego, bo będzie jeszcze później atak i wsparcie. Atak czyszczący powinien wyczyścić te miasto, bądź, bo ja sprawdzałem na symulatorze, to tam sporo by hoplitów moich poszło, a hoplici mają też bronić miasta przez te 10 sekund, poradzić sobie z pierwszym atakiem, jak jakiś pójdzie, zanim dojdzie wsparcie reszty. Także no, ja nie wiem, teraz zaryzykuję, puszczę 52 i zobaczymy, czy zmniejszy się anty-timing. Uwaga! I sprawdzamy szybko na polecenia, czy dobrze poszło.
Tak jest, 5 sekund, 5 sekund po pierwszym, po kolonie wejdzie pierwsze biremki i ląd, także całkiem, całkiem nieźle. Ten akurat się wpasował, dobra, ja włączę nagrywanie przy następnym, także kurde, no niezła akcja, nie? Dobra, kochani, przyszedł czas na puszczenie ataku takiego przedczyszczającego przed kolonem. Ten atak musimy wysłać na 33, pamiętając o tym, że kolon wchodzi 43 i antytiming plus 10 sekund. Mam nadzieję, że będzie z jakieś plus 8, 9 i to wtedy ładnie, elegancko nam się zagra. No szczęścia potrzebne jest trochę szczęście w tym wszystkim. A mogę jeszcze jakiś atak dać? Tak, mogę jeszcze ten dać. Także spoko. I na 33 puszczamy atak i sprawdzamy, jak to się zgrało. No niestety będzie 11 sekund przed kolonem. No trudno, no antytiming nie był dla nas szczęśliwy, ale to nie jest jeszcze źle. Dobra, przejdźmy sobie do miasta numer 4 i tu muszę wysłać też wsparcie. Nie, czekajcie, jak to? A dlaczego mi jakoś tak wyszło, że z miasta czwórkę ja tu wpisałem, a to na pewno będzie czwórka, a nie piątka, a nie szóstka, a nie siódemka, czekajcie. Coś mi się tu chyba pomyliło z moim planem. Jak z czwórki, jak z czwórki? Co ja tu z czwórki? Może z trójki nie mogę. Z czwórki w sumie mogę wysłać 9 biremek, nie? Ale to będzie po kolonie z tym, dobra. Nie wiem, co mi się tu coś pomyliło, 21, 48 z czwórki, ale taki dziwny czas, nie? A, no tak, to chodziło na pewno o te 9 biremek, tylko że wtedy ja miałem odpalone te kopytko, bo szefowie tam, kurde, bo popłynęli do tego przyjaciela, co rzucał na nas ogniami, ale dobra, no jeszcze spróbujemy jakoś tam dołożyć te birki, żeby one tam ładnie weszły i wsparcie musi być na 59, 53, czyli tak robimy, może zaryzykujemy gdzieś z 52, może wpadnie akurat szybciej. Te 9 birek na pewno się przydadzą, no i co? No i później zostanie nam tylko czekanie, to będzie 14-15 minut mojego czekania i odpalę nagrywanie, nie wiem, gdzieś jakieś 2 minuty przed wejściem kolona. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze może uda mi się przeszpiegować. I uwaga, poszedł, kurde, się zagadałem z wami i jak wyszło te wsparcie? Kurwa, czemu ja to jako atak wysłałem? Jestem głupi, nie? Jestem głupi, dlatego że było tu nastawione na atak. Dobra, to już na pewno się troszeczkę spóźni, także takie rzeczy też musicie mieć na względzie, bo tak to bywa, to są jednak emocje i takie różne sprawy. No dobra, no wejdzie tam troszeczkę później, ale Ten najszybsze wsparcie, jakie będzie, to będzie 5 sekund po kolonie, to będzie spora ilość biremek. Kolejne 4 sekundy wejdzie spora ilość lądu. No lądu będziemy mieli, można powiedzieć, sporo. Jeżeli te manty, a w ogóle to możemy w sumie jeszcze zrobić sobie coś takiego, że wejdziemy tutaj na ten, damy do symulatora, weźmiemy 12 mant. A gdzie są boskie? Ja chcę boskie. Czemu nie ma boskich? Wybierz bóstwo, powiedzmy sobie bóstwo Zeus i walniemy 12 tych mant i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Symuluj. No może nie wybiją wszystkich, ale na pewno znaczną. Wstaw ocalałe wojska i wtedy weźmy sobie 700 będzie tych. Te sobie wywalimy na zero w ogóle. I tych będzie około 600 chyba, coś takiego. Symuluj. Także tak koło 500 powinno zostać, także no nawet więcej, bo tu 700 i 700, także powinno jeszcze więcej zostać. Powinny dać radę utrzymać przed kolonem. Zobaczymy, jak to będzie. Ja włączę nagrywanie przed samym wejściem kolona, a później parę razy w trakcie okupacji. No hej kochani, minuta 4 przed wejściem kolona, ja mam smutne wieści, bo szpiegowałem i zobaczcie, odpalił oddział obywatelski, także gąś kurwa jest aktywny i boję się, że będzie próbował zbić tego kolona, więc dałem na forum takie oto ogłoszenie. Wrzucę ruchomy jak wejdzie. Powrzucałem wszystko, jak to mniej więcej wygląda oraz to, że już wie, więc mile widziane wsparcie. Zobaczymy, jak to się rozwinie. 30, 45 minut do wejścia kolona. Ja obawiam się, że kolon to może i wejdzie, bo zapewne wyczyszczę ten, bo to jest jednak potężne pierdyknięcie. Plus to, że mam odpalone kapitana dowódcę, czyli 20%, dwa bonusy po 10% to 40%, plus bohater, który dodaje 25 bonusu dla procków, to jest właśnie ten koleś, a ja na siódmym, czyli jakieś 55, no to wychodzi około z jakichś 3000 ludzi, a to jest porządna, porządna ekipa. No i po prostu kwestia jest tylko tego, czy uda nam się wytrzymać, czy nie. I zobaczymy pierwszy atak. Pierwszy atak zostało wycofane. I czekajcie, zaraz zobaczymy, czy kolon się utrzymał. Kolon wszedł na pewno. I wchodzą od razu wsparcia. Dobra, kolon wszedł. Kurwa, kolon wszedł, <laughs> bo tyle się działo, że ja nie wiem, o co tu chodzi, ale zobaczcie. Kolonik wszedł. Konwertuj, generuj. Niech będzie wersja tekstowa, generuj. I wystawię to teraz na forum, zobaczymy.
Kurwa, no nie to weszło co trzeba, albo nie to wcisnąłem, czekajcie, o to, dobra. Teraz jest i teraz ruchomy raport z okupacji. Czyli to chyba to, nie? Tak mi się wydaje, nie wiem, zobaczymy. Czyli tak, ale było kurwa jakieś tam... Atakuje Jacek superowo, czyli ja zniszczyłem mu to. 4 Szymon, aha, to moje wsparcie u tego, dobra, spoko. Ale on w ogóle wycofało on wycofał w ogóle tych ludzi, dzieci ludzie weszli. Patrzcie, ci na czysto weszli, na pusto. A to są <laughs> jeszcze z ataków na inne w ogóle miasta moje, a nie na ten. Kurwa, nie wiem, okej, napiszę. Na razie cisza. Ale dobra, kochani, mamy to, kolon wszedł, także elegancko. Nie wiem, co się stało z tymi miastami, może to jest jakiś koleś z innego konta, bo tamten mi się wydaje, że już nie kończy grę, no ale tamte zginęły po prostu, nie ma ich, a te weszły na czysto, no jest tam sporo wojska, ja zaraz tylko sobie procarzy i ognie wycofam, bo w razie ataków to będzie szkoda ich stracić. No i nic, będzie się coś działo, to włączę nagrywanie i po prostu wam powiem, kochani, także kolon siedzi w pierwszym czerwonym mieście i to nie byle jakim. Zobaczcie sobie, to jest te miasto, 11 tysięcy punktów, idealne mi albo pod kolejne do podbijania, albo pod biremki. Na pewno o tych tutaj ten pan to na pewno było jego wojsko, mi się może tam chował, nie wiem, może to były czujki jego, nie wiem. W każdym bądź razie no miasto jak na razie jest podbijane przez nas i póki co to cisza, da? Ta, póki co cisza i spoko. Dobra, kochani, włączę nagrywanie później jakby co, hej!